Siemanko widzowie, z tej strony Xado. Dzisiaj gramy w Valoranta znów i to jest trzeci odcinek serii Only ISO do platyny i tym razem mamy inną mapę. Wreszcie, Heaven. A ze mną jest znowu Godar, Mega Godar, może mini Godar, nie wiem. Dobra, jednak go nie ma, żartowałem.
Nie ma. Boże, ja zapominam, że ja Yoru gram. Lecimy Jurkiem.
No nie, no oni zaczęli rotować, a ja czekałem na Tripwire'a. They are rotating na C, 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 C.
Wiem, ale ja słyszę... Ja słyszę kogoś tu właśnie!
Co się skampił?
Sage on A. Sage.
Last player standing. Spike planted.
A jakie plecy dostanie od Sage'a. Okej, nieważne. Może go... A jednak.
Widzowie, tak, widzowie, widzowie, widzowie. <laughs> Macie counter, ile razy będę mówił ten, widzowie, w tym odcinku.
Tragedia.
No, więc, bo ostatnio dużo razy widzowie.
Czemu was jest trzech? Czemu was jest kurwa trzech?
Ktoś pisał, żebym mniej razy mówił widzowie, więc widzowie.
A już.
<laughs>
A już.
Ała! No, także fajnie się zapowiada ten odcinek. Możecie zostawić łapkę w górę, suba wraz z dzwonem, żeby będziemy dla was następne odcinki tej serii. No i co? Macie jeszcze link do Discorda w opisie.
Dobra, a teraz poproszę o bycie cicho, bo tutaj klacz.
One enemy remaining.
O, super. Proszę państwa, trzeba było być bardziej cicho. Proszę państwa, Sage w klaczu 1v1 z Gekiem. Mutuję mordę, ja cię mutuję mordę. Aha, daj takie przyjacielnego. Pikuj to.
Jakby stikował, to by ci zdefował. To jest najśmieszniejsze.
Cypher thinks he sees everything.
Myślisz?
I go invisible, idiot.
Tak. O, kurwa, klona zwaliłem.
Decoy. Właśnie słyszałem. <laughs> Decoy.
Może się przyda!
Może się, no, żeby sfejkować kroki idące po spawnie, a ty pójdziesz przez B.
Tak,
Gram Marshalla.
Brat Marszala. Czemu ty Marszala grasz w ogóle?
Nie wiem.
Jakiego double picka?
Nie wiem, wiesz, ja mam 0 flagów, nie? Więc
Brat ma 0 fragów na ISO. Brat ma 0 fragów.
daj Fantoma. A nie, bo ty skinów nie masz.
Nie.
I need a drop.
O. Ja jak nie mam? Ja mam, patrz, trzymaj.
Thanks.
O, ho, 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 ho.
No. Bez skinów do Radianta, nie?
<laughs> Nie, bo ghosta masz. Czy zdjąłeś?
Kosę też mam.
No właśnie, no to musisz kosę zdjąć. I ghosta.
Nie no.
A bo tak to się nie liczy.
Decoy. Focusing.
No w dupę.
Joke's over! You're dead!
Weź zbejtuj, zbejtuj pode mnie. O.
No i Clove szła od garażów, ja tak widzę. Ja tylko patrzę na tego Feniksa i widzę tą Clove tam z tyłu.
I know exactly where you are.
Spike planted.
Focusing.
Daj, mam 0 fragów, yo. Ja to dobry jestem.
No, bez kitu.
Next. Die.
Inion.
Is ready.
Spike down mid.
Brat czuję.
No distractions.
Nie no nie. Jak? Ja nie wciągnąłem. Aaaa!
Last player standing.
Show me a target.
Nie no.
Your duty is not over.
No i czemu jego?
Sweet, thanks.
Why me? Gdzie oni zaplantowali w ogóle?
Na A.
Be at peace.
A, dostanę jumpscare'a.
Last player standing.
Aha. Aha.
No, właśnie.
You will not kill my ally.
Właśnie taki, ten jumpscare to taki relatable chyba, nie? Patrz, Tripwire.
I will not.
O, jednak nie. O. Brat się chciał zabawić w Yasuo, ale zabrakło mu literek.
I'll teach them to respect their elders.
Jak literek mu zabrakło, co?
No, zobacz na Cyphera enemy.
<laughs>
Kurwa, Yasuo na ograniczeniach. I'll handle this shit. Dobra. Raszuję ich, żartuję z shortu.
Focusing. Not enough.
A! O! O!
Ja nie postawiłem teleporta.
Ja śmieję się, widzowie. Czemu ten Brimstone...
Spike planted.
Co?
Last player standing.
Wingman's defusing.
Ja pier...
One enemy remaining.
Czemu ten Gekko się nie schował?
Widzowie, ocencie tą akcję od 1 do 10.
Zero.
Shoot the bad guy.
Nie! Mama! O!
No distraction. Joke's over! You're dead!
Zabiłem Feniksa. A, w sensie jego ulta.
Destabilizing.
On tam jest.
Over there.
Nie wiem.
Destabilizing. Enemy spotted.
A! Big Black Pencil mnie zabił. Widzowie, chyba moja kariera się kończy w tej chwili.
Last player standing.
Moja też.
Godara też kariera się kończy w tej chwili. Widzowie.
Last player standing.
O kurde!
Mi się zdawało, czy ty czyściłeś podłogę celownikiem?
Ja podnosiłem Vandala.
Last round in the half.
Halftime. Don't save a thing.
Ciekawe. Luke, I am your father. Nuh-uh. The fuck do you mean, nuh-uh?
Watch and learn.
Nuh-uh. Yaha! Nuh-uh. The fuck does that even mean?
Enemy spotted A. Launching smoke. Show me a target.
O! Ha, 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 ha.
O, Baki.
Need healing. Need healing. Need healing.
Need healing. Need healing. No ulecz mnie! Z Panda Bay, z Sejszku z Panda Baja. Panda Bay.
Ban, pan dawaj. Ogólnie myślę, że przegraliście.
O kurde!
Last player standing.
Zamyśliłem się tak, nie. O, no.
Ban, pan dawaj.
Defenders win.
No, widzowie, mega odcinek. Koniec kariery chyba będzie.
<laughs> No i G, mam nadzieję, że już nie będę musiał tego robić. Znaczy co?
No, ogólnie to karmię go miską ryżu co miesiąc.
<laughs>
Nie no, żartowałem, wytnę to.
Ja nawet miski ryżu od ciebie nie dostałem.
Dobra, ci widzowie, kończymy ten odcinek na Silverze 3 minus 19 RR. Nie no, kończymy na 37 RR-ach. Zamykałem cały mecz.
Na ujemnych chyba. Na ujemnym IQ.
<laughs> Zamykałem cały mecz. Godar ma minus 21 RR, 5 golda 50 RR, no więc widzimy się w następnym odcinku.
Co? Ja mam golda 50? Ja mam golda 50?
Ta, ja mam golda, a ja mam silvera 27.
Ja słaby jesteś.
<laughs> Aha. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Nara.